Oryginał plastelina. No normalnie dziwne, że to się tak dwa sezony i poszło. Następny oryginał. Nie wiem, czy wymieniamy to na silniku od razu. No. Łożysko wymienione. Łańcuch naciągnięty. Naciągacz się skończył. Jeszcze zostały nam wałki. A z tamtej strony nie wiem, czy się nie kończy też zębatka. Coś mi się tam tak kojarzy. Że tutaj się chyba skończyła zębatka też trzeba. I miałem to zamówić i tego nie zrobiłem. No nie, jest okej. A nie. Tak jak mówiłem. Dobra. A może to jest ta? Ty, to jest chyba ta. To nie jest od silnika. Nawet nie chcesz wiedzieć, która zębatka się zepsuła, nie? Ale to nie jest ta. To jest za dużo. A może? Nie, to jest ta chyba. Ta, to jest ta. Chyba ta. Tu u góry też już taka. Takie na wykończeniu. Chociaż to są tylko naciągające. Ale to będziemy musieli teraz wymienić. Rozpiąć ten duży łańcuch. Tamtą ściągnąć tę pateczkę i damy nową. I będzie chodzić Grimi. No i jak zwykle wałeczki. Pięta Achillesa Grimego. Dwa wałki się urwały na samym końcu nam. Jeden wałek mamy. Drugi trzeba zamówić. Jeszcze jeden. 1500 zł w plecy znowu. Znaczy w plecy. To trzeba naprawić tak no. I tyle. Także koszty są ogromne, nakłady ogromne, a płody nasze rolne po taniości oddajemy. Nie mamy co robić z pieniędzmi tutaj. Oddajemy po taniości. No, ogólnie to tak. Browarek, laureatka oddajemy. Mieliśmy oddać po 960. Wyszły jakieś tam odchyłki od normy, jak zawsze. No i mamy po 930. No ale humba niech idzie już po 930, bo i tak dostanę w listopadzie o te 30 zł mniej na tym, a chcą wziąć, a niech biorą. Humba. Ważne, żeby teraz wziąć, mieć jakieś pieniądze w kieszeni, bo będzie ciężki rok. Trzeba to wszystko upłynnić, bo jak przyjdzie znowu wrzesień, nie wiadomo co będzie z tą Ukrainą. Czy jakiś cyrk nie odwali się. Czy znowu nie wpuszczą zboża i nie będzie tak, że znowu będą znikały tiry w Polsce nagle. No, także tak. <laughs> A, faktycznie tak, braku. Dobra, to nałóż tą. I tą przybijemy tamtą. A, to dawaj tą rurę, może będzie rura. O, no dobra, humbak, wybijemy rurę, dawaj. Ale to jest tak, to jest dwie w tym.
O, patrz, myślałem, że to zardzewiałe jest i nie pójdzie.
Nie, idzie. Trzeba to wybić. Tą długą tą brechą.
Czekaj, tutaj przecinak masz. Czekaj. Bo idzie coś.
To jakby poszło.
Nie?
Poszło.
Poszło.
2 mm. Trzeba to wziąć stąd.
Wiesz co, ja tak...
Ciężko słabo to trzymać, co? Dlatego
Jakbym sam sobie bił, to co innego.
tu masz bij, a ja będę trzymał. <laughs> Ja się zamienimy. Czekaj. Słabo to wygląda.
Poszło. Więcej poszło.
No poszło, coś tam idzie. Z tamtej strony pryskałeś?
Co?
Tam? Czy nie?
No nie, bo jak miałem tam wejść?
Dobra. Cienko to idzie. Dawaj.
Nie idzie.
Nie wiem, poszło?
Nie. A, było tak jest.
No, tego bym nie powiedział, jakby więcej było. Myślę, że to zabezpieczone jest.
Nie trzeba poluzować tej listwy dolnej? No.
A co ma lista do tego, jak to chodzi, może chodzi tak?
Bo wałek musi się nabić. A jest listwa dokręcona na sztywno teraz, na dolno. No, majster. Możemy se tłuc. Dobra, idę poluzować. Nie wiem, czy z tej strony, czy z tamtej.
No lepiej z tamtej, bo tu dojście, mniejsze dojście jest.
No to idę tam. 19 czy 17?
19. Ale to...
A 19 gdzie?
Tam na tym.
Tu są. Wow! Wypadły! Idzie rakieta. Jak nie deszcz, to te... Co, już wykopane? Myślałem, że do 10 będzie kopać. Tak, ostatnio. Ty, ale tutaj coś leży. A, bo jak ten. Przerzucałem ten. No to faktycznie.
O, za dużo było.
No, także widzicie. Uruchomiony Grimi. Wchodzić. Jedziemy?